Witam wszystkich z tej strony Kedzi, a to jest pierwszy odcinek na tym kanale. I przychodzę tutaj z wyjaśnieniami, kim ja w ogóle jestem. E, jestem tak pospolicie nazywanym noobem. E, zgadza się, jestem noobem i to bez żartów. Gram w Minecraft to dziesięć miesięcy, zgadza się. E, walka jest u mnie na, chciałem powiedzieć, bardzo słabym poziomie, ale stwierdziłem, że po prostu wyjaśni to mój poziom podczas dzisiejszej rozgrywki, która będzie polegała na Noob versus Bedwars. Zgadza się. Dzisiaj Noobek sobie pogra w Bedwarsy. No dobra. No to wbijamy. Cyk, Bedwars. No dobra. I czekamy. No, a tak w ogóle to zapraszam do zostawienia łapki w górę, jak się podoba, jakiś subek, jakieś takie rzeczy, na przykład jakiś komentarz, łapka w górę, może też w dół, ale tak to woli, ja nikomu nic nie zabraniam, też tak, ale zawsze byłoby miło, jakbyś zostawił taką łapkę w górę, no, to takie motywacyjne jest, wiesz, no, to tak. To tak, tak, to tak jest, tak, zgadza się. To jest bardzo motywacyjne. Jak ktoś zostawia łapkę w górę, to to bardzo motywuje do nagrywania i dalszego tworzenia różnych filmików. Zresztą napisz w komentarzu, co byś chciał zobaczyć na moim kanale, a my startujemy. No dobra. Cyk, cyk, cyk. Zbieramy sobie. Pyk, szesnaście mamy tego, wiecie. Tutoriale z YouTube'a i tym podobnym trochę się przydają na coś sobie. Pyk, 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 pyk. I lecimy, lecimy na środek. Bez ociągania. Po prostu lecimy na sam środek, bez niczego. Bez żadnych kupionych itemków, bez niczego. Idziemy na środek. Co? A, trzy jedne emeraldy, to to drugie. Aha, spoko, dobra. Dobra, lecimy, póki ktoś inny nie zebrał nam emeraldzików. Gdyż potrzebujemy ich cztery, osiem. Żeby całe łóżko mieć w obsydianie, rzecz jasna. To jest najpotrzebniejszy blok, kurczę, na Bedwarsach! Ja pier...
Chciałem uciec przed gościem, który by mnie zabił. Po prostu popełniłem samobójstwo. Skacząc w, skacząc w otchłań. Aj, no. Gdyby ktoś jeszcze nie był pewien y, po tym początku y, tego odcinka, jestem noobem, to myślę, że właśnie już się o tym dowiedział. Okej, też szybka akcja, jakaś ciężka akcja była. Okej, lecimy tutaj. Pyk. Ej, nie ma. Aha, dobra. Y, tam są, tam. Bo ja wcześniej już kiedyś grałem na tej mapce. Wtedy byłem w drużynie chyba niebieskiej, bodajże. Więc wtedy miałem... Okej. Okay. Czerwony! Zabijcie go! Zabijcie gościa. Pyk, dzięki. Dwa merelociki. Nic, nic, nic nie zrobiłeś. Lol. Okej, nice. No, jak już mówiłem, jestem beznadziejny w Minecrafta. Generalnie jeszcze nigdy nie, <laughs> nie pokonałem smoka. Na survivalu jasne, bo na creative. Luzik. No. Chciałam się czymś chwalić. Ej, co? Dobra, już myślałem, że oni już mają obsidian, co nie? Czemu musimy się jakoś dostać? Ojojoj! O nie, bed destroy! Ojojoj, bed destroy! Ha! Pa, papa, jak go wykiwałem. Ej, oj, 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 oj. Chyba jednak nie wykiwałem. Gdzie ja jestem? Z której ja jestem drużyny? A, żółci to... Ja cię kręcę! Okej, okej, udało się! Nie, jednak się nie udało. Zobaczmy, jak to... Jak... Co tu się w ogóle wydarzyło? To mnie ciekawi. Czy ktoś jeszcze z naszych został? Nie. Smuteczek. Gram jeszcze raz. Nie odpuszczę, nie odpuszczę. O, jak szybciutko. trzy, dwa, jeden i zostawiasz łapkę w górę. <laughs> Haha. Ojejku. No, to zabranie.
Okej, siedemnaście. Oj, co, co jest? W ogóle się tak miałem schizę, gdzie się podział ten gościu od kupowania. Ej, co? Jak on tak szybko to zbudował? LOL! Mam w ogóle mam nadzieję, że podczas nagrywania tego odcinka nie Hypixel nie zbaguje. Jak Hypixel zbaguje, to to już nie ma co zbierać. No, ja mówię poważnie, to już jak Hypixel zbaguje gość, kogoś, to nie ma co zbierać. Poważnie nie ma co zbierać. Jo! O kurde, byk. No. Nie. Patrzcie, jak ja, z jaką ja to prędkością buduję. Z jaką kurde on to budował. Ten gościu co tam... Cholera. Niski. Ha, widzieliście jaki kurde speedrun? Tak nie umiem wymówić tego. Ej, bo ja jestem zielony, tak. Prze... Aha, <laughs> gościu już go zabił, spoko. Tak trochę lightowo. Pyk, na razie jest dobrze. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Dawaj emeraldy! Czy wy też macie, jak gracie w Bedwarsy, że walicie sobie w tek? Nie daję wam emeraldy? Czekajcie, trzeba tego gościa. Ej!
E, dobra, chyba ja idę jednak e, e, po diamenty, bo jednak chciałbym troszeczkę dłużej tym razem pożyć niż może te dwie minutki. No, to jest mój cel życiowy. Czyli w Minecrafcie dłużej niż dwie minuty. No. Challenge, no, po prostu YouTube, YouTube'owy challenge po prostu. Przeżyć w Minecrafcie dłużej niż dwie minuty. Ciekawe, co by Dream powiedział. To by to tak, tak, tak. On by w te dwie minuty zdążył Minecrafta przejść, a nie przeżyć.
Wiem, że może troszeczkę jednak przesadzam, ale... No ale no umówmy się, no. Mój skill w porównaniu ze skillem takiego speedrunnera jak Dream to... E, ja nie był, ja nie mógłbym nawet być jego uczniem. Ludzie, to byłaby dla niego za duża obraza. No ale jednak coś w tym jest. Mm, jeszcze jednego tego chcę i wtedy będzie ulepszony forge. Mamy to! Mam nadzieję, że nikt mnie teraz nie zestrzeli. A Jezu, wykrakałem. Co to jest? Zmienię D T i zniszcz. Dobra. Tutaj zmieniamy D T i teraz sobie kupmy forge'usia. Cyk. Kiedy mi się pojawiały diamenty? Ale tak jakieś informacje mogę mieć? Kiedy się pojawiały diamenty? Nie! Nie, nie, nie! Nie! W ogóle... Boże, z kim ja w ogóle gram? O nie, ja pierwszy. Czemu się... Już myślałem, że się zabiję przy tym skoku. Boże. Ludzie, no już tu się nie da grać z takimi... Kurde. Nie wiem, jak ich nazwać. W ogóle niemyślącymi... Yy, e, e, nie... Nieprzewidywującymi jakimiś w ogóle odjechanymi od rzeczywistości gośćmi. Może tu mi dałeś? Nie, jeszcze jednego mi brakuje. Musi, jak, słuchajcie, jak, yy, tak, ode mnie każdy przyjmie rady na pewno. Yy, jak dostajecie yy, już bez łóżka, najważniejsze jest mieć to coś. To wam daje życie. Zapamiętajcie to sobie. Weźmiemy sobie więcej tego, bo ja chcę zużyć siedem na mieczyk i chcę jeszcze mieć łuk. Zgadza się, chcę mieć łuk i strzały. Dobra, mamy dwanaście. Kupujemy sobie łuk. Pyk. Pyk, ziomuś. Co jest, czemu mi sprint czasem nie działa? Dobra, mamy dwa. Kupujemy sobie jeszcze strzały, osiem strzał. Na razie tyle. Yy, I wiecie co? Tak se stwierdziłem.
Idziemy. Idziemy na bitkę. Nie ma, nie ma co. Idziemy na bitkę. Tego tu nie chcę. Kupujemy. Shit. Dziwne, że ja jeszcze żyję, co nie?
Jamendo dot com.
Jeszcze sobie kupuję coś do budowania. Co tu się wysadziło?
Jamendo dot com.
Kto jeszcze żyje? Niebieski. Tam. Aha, dobra! Już wiem, co tu wybuchło, bo ja przez przypadek odpaliłem tutaj tego. Yy, Firebola. Ja pierniczę, no. Mój skill w Minecrafcie przerasta wszystko. Nie macie ze mną szans, lamusy.
Jamendo dot com.
Słyszycie? Nie macie ze mną szans. Pyk.
Jamendo dot com.
Czy ktoś jeszcze... Aha, tu i ja. No to spoko. Yy, już, bierzemy. Może.
Jamendo dot com.
Ja pójdę tutaj. Tak oni już pewnie mają łóżko w obsydianie. Czy czymś takim. Ale spróbujemy się do nich zakraść. No, pewnie mają w obsydianie. Ej, zresztą nic im nie zrobię tam. Stał, oj, shit, i mnie zauważył. Ej, nie, no nie ma szans, żebym ja się tam zakradł.
Jamendo dot com.
Mam nadzieję, że nikt jeszcze po drodze nie zabije, ale... Ja nie mam szans, nie?
Jamendo dot com.
Gościu tam idzie do mnie. Nie zaszedł od tyłu. Dobra, on sobie poszedł.
Jamendo dot com.
Spróbujmy tego gościa. Bo co tam jest?
Jamendo dot com.
Tak wziąć i wziąć. Oli się.
Jamendo dot com.
To może nie było aż takie mądre, jak mi się wydawało. Tak, to nie było takie mądre.
Jamendo dot com.
Ej, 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 zostawcie! Nie! Nie ma. Nie! Nie! Czekajcie, idę mu pomóc! Idę mu pomóc, to jest mój koleś! Ja próbuję go ich rozwalić. Mu się udało! Rozwalił łóżko niebieskim. Wow! Czy to znaczy, że my mamy jeszcze jakiekolwiek szanse? Czy on jeszcze żyje? No to on żyje. Wow, ale ja zaraz nie będę żyć.
Jamendo dot com.
Okej, żyjesz, koleś. Ej, gdzie ty bie... Ej, co za mistrzu?
Jamendo dot com.
Co za mistrzu? Dalej... Wow! Jeszcze nie chcę się zaszyć tutaj, tylko jeszcze biega po te, po diamenty. To jest... To, to, no ja szanuję... Takich ludzi to ja szanuję. Weźmy sobie więcej strzał, bo to jednak mogą się przydać, tak myślę. Fireball, no to standard. Co gościu znowu poszedł gdzieś się klepać? Zakładam, że właśnie zginął. Nie jest chyba on, nie. Ej, czy mogę tamtego gościa fireballem strzelić? Kurde, za późno. Ej, gdzie jest ten gościu czerwony z mojej drużyny? Czekajcie, czy ja mogę tamtym strzelić? To się w ogóle opłaca?
Jamendo dot com.
Panel kill. Co oni tam robią w ogóle? Ej, dobra, tu jest gość. Ja nie widziałem w ogóle, gdzie, gdzie ten koleś poszedł, co nie? A, ale... Nie, to jest kozak. Dobra, gościu, osłaniam cię.
Jamendo dot com.
Kurde! Trafiło, ale... Trafił, kurde. Szlak. Dobra, ja idę po więcej, tak, po więcej fireball. Ja się tak nie dam. Ja muszę mieć więcej fireballi. Więcej wszystkiego. Tu jest skrzynka, jasne, że jest, nie wiem czemu nie widziałem. Cyk, fireball. Dobra.
Jamendo dot com.
Cyk. Okej. Myślę, że żeby strzelać, to jednak musimy podejść troszeczkę bliżej. Yy, bo jednak stąd się troszeczkę ciężko celuje, szczególnie gdy ma się dosyć czułą myszkę, tak jak ja. Aha, już chciałem obudować, stwierdzić, że, <laughs> że mam słabo obudowane łóżko. Dobra, gościu żyje, ale się przestraszyłem przez chwilę, że... O kurde, czy on żyje? Tak mam wrażenie, że nie ma się czym podbudować. Jakby on mnie nie stwierdził.
Jamendo dot com.
Fuck this shit. Ojejku. Ojej. Ale to czego ja się spodziewałem, już wiedziałem to, jak tylko nam zniszczyli łóżko. Kurczę! A która to jest już próba jakiegokolwiek wygrania?
Jamendo dot com.
Trzecia? Trzecia to już była, teraz jest czwarta próba? Nie, nie, teraz chyba... Teraz jest chyba trzecia. Nie wiem, kurczę. Skąd ja w ogóle mam to wiedzieć? Chryste Panie. W ogóle weźcie, dajcie mi spokój.
Jamendo dot com.
Dajcie mi spokój. Po prostu dajcie mi spokój. cztery, trzy, dwa, jeden. Zostaw łapkę w górę! O Jezus, podgrzane już się nie liczy. <clears throat> Jak to się mówiło, że od, odgrzewane. Odgrzewane już nie smaży. Tak, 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 chyba tak.
Jamendo dot com.
I to już dobra, pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra, mamy troszeczkę. Lecimy na sam środek tym razem. Nie pod diamenciki, tylko na sam środek. Cyk, cyk. O Jezus, pewnie i tak zaraz zginę, więc co mi po tym? Dobra, nie, teraz stawiamy na cały czas łażenie na środek, próbowanie zdobycia emeraldów, żeby obudować łóżko y, tym obsydianem. Kurde, jak tu się wchodzi?
Jamendo dot com.
Dobra, chyba tędy się idzie, czy nie? Mamy jeden emeraldzik, lecimy tam po drugi. Cyk, cyk.
Jamendo dot com.
Cyk, cyk, drugi emeraldzik, za ile sekund? O, dobra, będziemy mieli już cztery emeraldy.
Jamendo dot com.
O, ale sztos, ale sztos. dziesięć. Gdzie jeszcze nikogo tu nie ma. pięć.
Jamendo dot com.
Chyba dwa się wykrakałem. Cyk. Będziemy mieli trzy, co nie?
Jamendo dot com.
Będziemy mieli... Okej, mamy cztery, mamy cztery.
Jamendo dot com.
Dobra, ja już teraz nie ryzykuję. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja wracam yy, do nas. Obudować łóżeczko obsydianem! Jej! Widzicie, jaki jestem prosem w Minecrafta? Jezus Maria, przecież ja i tak tego nie skopię bez żadnej siekiery. Ja pitole. Ludzie! Siekierka, dziesięć euro.
Jamendo dot com.
No dobra, chyba to się najpierw obudowuje z tej strony. Nikt tu nie idzie, no byłoby słabo. Gdyby teraz ktoś tu przyszedł.
Jamendo dot com.
Pyk, pyk. Pyk. E, dobra. Pyk. No nie, byczku, nie, nie.
Jamendo dot com.
Daj mi to rozwalić, byczku. Byczku. Jak to iść tu do domu? Ej, lol!
Jamendo dot com.
Się zbagował ten. Ten cztery razy zużyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No tak, kurde, zabuduj mnie, geniuszu.
Jamendo dot com.
Geniusz zbro... Geniusz zbrodni, kurde. Zabudował własnego, no kurde. Kurde, kurde, no. Kurde, za dużo tego kurde.
Jamendo dot com.
To takie, nie, to takie kurde niekulturalne. Mam wrażenie. Yy, dobra. Próbujemy triczka speedrunnerów. Wy, wysokie skoki, wiecie.
Jamendo dot com.
Ej, ten triczek jest dobry. Dlatego częściej sobie... O, emeraldy! Ej, jeśli... Mam nadzieję, że tutaj też tak będzie.
Jamendo dot com.
Ej, tak mu musi być, musi być. Całe łóżko w obsydianie!
Jamendo dot com.
Ja pier... Kur...
Co ja mam powiedzieć? Tak wygląda moja dusza. Kuźwa, zostałem tylko ja. No i powiedzcie mi, co ja mam zrobić. Ja pier... Papier. Nie, wiecie co, ja idę się z nimi klepać. Albo przekupię ja tymi. Przekupię ich emeraldami. Tak. Chyba się nie udało przekupić. Eee, jakby to powiedzieć? Mm, <laughs> mam nadzieję, że, nikt, że już rozwiałem wątpliwości a propos tego, czy jestem naprawdę noobem, czy tylko yy, robię clickbait jak no wiele, wiele, wiele youtuberów. No, więc już wiecie, że naprawdę jestem yy, noobem, albo po prostu się nie znam na Minecrafcie. Yy, no, mam nadzieję, że kiedyś mi przejdzie bycie noobem, bo to jest naprawdę denerwujące, jak ja sobie łażę w żelaznej zbroi, się z tego cieszę, a tymczasem moi koledzy, kurde, mówiąc brzydko, srają diamentami, no. To nie jest fajne, to jest bardzo niefajne. No. Więc, yy, no, to by było chyba dzisiaj już na tyle. Yy, do widzenia, do zobaczenia w następnym odcinku, może też z Bedwarsów. Myślę, że fajnie wyszła ta, yy, ta, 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 ta. Ten odcinek fajnie wyszedł, więc mam nadzieję, że no, że się podobał, że następny też będzie się podobał. Myślę, że zrobię, że zrobię z tego pierwszą serię na tym kanale. No i dziękuję, do zobaczenia. Ja byłem i jestem Kedzi. Zapraszam do subskrypcji, zostawienia lajka. Uuu. To tak można? Ale kozackie. To tak można? O, dobra. No, w każdym razie do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!